Do gry planszowej używane są dwa bączki o kształtach przedstawionych na rysunkach. Każdy bączek po, otrzymaniu, po zatrzymaniu na jednym boku wielokąta wskazuje liczbę umieszczoną na jego tarczy. Na rysunku jeden boczek, bączek, boczek, bączek ma kształt pięciokąta foremnego z zaznaczonymi liczbami od jeden do pięciu. Na rysunku dwa yy, bączek ma kształt sześciokąta foremnego z zaznaczonymi liczbami od jeden do sześciu. I teraz tak. Prawdopodobieństwo otrzymania liczby większej niż trzy na bączku z rysunku jeden jest większe niż jedna druga. No to policzmy. Prawdopodobieństwo <clears throat> otrzymania, yy, czego mamy mieć? Liczby większej niż trzy. Czyli ile mamy liczb większych niż trzy? cztery, pięć. Czyli tylko mamy dwie liczby, cztery i pięć, tak? Nie mamy więcej. Yy, więc, yy, a ile mamy wszystkich liczb, które mogą nam wypaść? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Czyli tu mamy dwie opcje, a tu mamy pięć. Więc prawdopodobieństwo to jest dwie piąte, tak? Dlaczego dwie piąte? Bo dwa. Tyle mamy możliwości wylosowania liczby większej, większej niż dwa, tak? A pięć to mamy tyle możliwości, po prostu tyle liczby mamy. Czy dwie piąte jest większe niż jedna druga? Mm, mm, jest mniejsze, więc pierwsze zdanie jest fałszywe. No i teraz będę na różowo pisać. Uzyskanie nieparzystej liczby na, na bączku z rysunku pierwszego jest tak samo prawdopodobne, jak uzyskanie nieparzystej liczby na bączku z rysunku drugiego. Czyli tak, będzie pierwszy bączek i znów zdarzenie A. Ile mamy liczb nieparzystych? jeden, trzy i pięć, tak? jeden, trzy i pięć. Czyli mamy trzy takie możliwości wylosowania liczby nieparzystej. Wszystkich liczb jest pięć, więc prawdopodobieństwo wylosowania liczby nieparzystej na bączku pierwszym wynosi trzy piąte. Drugi bączek. No to wypiszmy sobie na drugim bączku liczby nieparzyste. To jest jeden, trzy i pięć.
Czyli mamy też trzy takie możliwości, ale ile mamy łącznie yy, yy, możliwości wylosowania jakiejkolwiek liczby? No sześć, bo tutaj jest ich sześć. Więc prawdopodobieństwo to jest trzy szóste, czyli jedna druga. A wiemy, że trzy szóste to mm, nie jest trzy piąte, więc otrzymujemy fałsz.